Let me be the first to welcome you to the end. Uncivilization.
Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z DayZ, tym razem na serwerze The Resistance. O kurde. Ktoś tu zezgonował. Tylko czemu postać ma biały ryj? Ryjec. Ale okej. Nie wiem. Aha, wypiłem całą, dobra. Także witam wszystkich bardzo serdecznie. To jest pierwszy odcinek na serwerze Resistance. W tym momencie, w którym nagrywam, jest gdzieś 66 osób na serwerze. Na 100. Także można na spokojnie wbić. Nie wiem, jak to jest w weekendy i w późniejszych porach, ale to też przetestuję, sprawdzę i dam wam znać. Także na tym serwerze będziemy... No, myślę, że ten plecak sobie na razie wezmę, póki nie skraftuję sobie własnego. Okej, to jest Mosina, kompensator, fajnie by było. Fajnie, że na tym serwerze nie ma tradera. Chyba. Ale to fajnie, dowaliłem, że nie ma tradera. A tu są tradery. <laughs> Z tego co widzę. To są moje znaczniki. Dobra, dobra. Wszystko jasne. Także sorry, pomyliłem się z traderem. Także no. Coś mówiłem i mi wyleciało z głowy. Kompletnie. Jeszcze raz dzięki Nave za ten serwer. Sprawdzę go, jak się gra. Mam nadzieję, że już na nim zostanę. Dobra. Mam nadzieję, że tu nikogo nie ma. Chciałbym w spokoju coś znaleźć. I właściwie ruszyć dalej w szukaniu broni. O! To są moje ulubione plecaki. Jakby były jeszcze na przykład w kolorze zielonym, to by było idealnie. Dobra. Do tego budynku nie wchodzę, bo ja mam pecha i nigdy nic w nich nie znajduję. Takich mniejszych to zawsze coś fajnego znajdę. Więc obstawiam, że na Tisy się trzeba będzie wybrać. Albo gdzieś indziej.
Już będę chciał broń. Tylko też podejrzewam, że tutaj jak na innych serwerach, to tutaj będą ludzie na militarkach. Więc będzie trochę ciekawie. Nie będę tak już swobodnie latał, tylko będę musiał się rozglądać. Odcinki będą w takiej formie, że właśnie tak jak widzicie, bez chuda. Już to w miarę będzie spoko, ja sobie tu będę podglądał w międzyczasie. Po prostu to lepiej wizualnie wygląda, nie zajmuje więcej miejsca na ekranie, wiecie, tych pierdół takich jak o, coś takiego, nie? Że o wiele lepiej to wygląda i o wiele lepiej mi się gra. Dobra, jest lina. Są te buty. Co wypadałoby. Ulubiony kask. Zawsze, zawsze mam kask motocyklowy na sobie. Nie wiem, jakoś się tutaj tak dla mnie przyjęło z tym kaskiem. Dobra, to są tamte lepsze, bo są zielone, ale nie, też są pristine. To luźno. Na tym serwerze będziemy mogli w sobotę pograć. Myślę, że język mi się plącze. Myślę, że stream Combat Boots. Bierzemy. Myślę, że streama zrobię tak gdzieś w sobotę, tak jak już wcześniej mówiłem, ale bliżej godziny 20 albo 19 sobie zrobimy takiego dłuższego streama i po prostu pogram sobie z wami. Nie wiem, czy to jest sens wchodzić, ale zaryzykuję. Zobaczmy. Prawdopodobnie nic nie będzie. Nawet mi się nie chce wchodzić na górę. Dobra, ja sobie tutaj przylutuję co nieco i widzimy się za chwilę, żeby nie tracić czasu cennego na oglądanie, jak lutuję. Chyba że chcecie, to dajcie znać. Okej, a więc opuściłem miasto i w zasadzie znalazłem dwie spoko bronie, które myślę, że mi się przydadzą. Tylko jeszcze amunicję muszę do nich znaleźć. To by było jeszcze bardziej spoko. Że momencik, już tutaj się odsunę na pobocze. Wam zaprezentuję, co udało mi się znaleźć. Przy czym jestem zaskoczony, bo nie widziałem tutaj wcześniej Mossberga. I zobaczcie sobie sami. Znalazłem Mossberga w takiej o okazałości.
Całkiem spoko. Myślę, że nawet ta sama amunicja z strzelby wchodzi i oczywiście Mosina znalazłem, także też jest spoko. Tutaj mam kompensator akurat do Mosina. Sobie go załaduję. Ja myślę, że gitara, on jest bardzo uszkodzony, ale myślę, że jak znajdę taśmę, to na spokojnie sobie go naprawię. Tutaj jeszcze znalazłem Lucille, tylko że bez drutu. Jedynie. Także taka pseudo Lucille. Ale będziemy napieprzać nią w zombiaki. Może jeszcze zajrzę tutaj, kurde, do medyka właściwie. Jakieś medykamenty by się przydały, tylko... Albo w sumie. Co mi szkodzi. Potwierane, czyli prędzej czy później ktoś już to był. Dobra, dawaj. Nic nie ma. A, Blood Test Kit nie potrzebuję. No, a to? Cóż to? Też tego nie potrzebuję. Dobra, miałem dziwne wrażenie, że kogoś słyszałem, ale może to dziwne tylko wrażenie. Nie ma żadnych medykamentów? O! O! I to już jest na plus. To już jest na plus. O, tu też były. To fajnie się rozglądam. Że jak coś mi będzie, to w miarę bezpieczny jestem. O, saline bag. Myślałem, że to co innego, ale oko. Dobra. Gdzieś tutaj na wprost mnie jest militarka. Taka mała militarka, więc myślę, że tam zajrzę na 100%. O, okej. Jest jakaś blokada na drodze. Spoko. To jest możliwe, że to ta militarka mała. Taka mała, mała. Ja nie widzę tutaj zombiaków.
Może to i dobrze. O kurde. Łopanie. Dawaj mu tego. Nie to. Musina, dawaj mi to. Jaki to jest scope? No pistolety to na cholerę mi to. Gwoździe mogą się przydać. Glocka. Też myślę, że się przyda. Koniec chyba bez magazynku nawet, nie? Teraz. Uno momento. Tak, on jest bez magazynku. Przecież się przyda. I RPK. Nie lubię RPK strasznie. Tu, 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 tu. Ale wezmę na chwilę, bo może gdzieś w następnym namiocie coś fajnego też znajdę. Nie, pustego nie będę brał i tak nie mam miejsca dobrego, więc... Uuu, Simon Ghost Riley. Simon Ghost. A, gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Ale o, to nie Ghost. Fajna maska. Fajna, fajna. To jest sweter. Amunicja, dobra. Kurde, on ma 12, to ma 20. Wiecie co? Zrobimy coś takiego i zobaczymy, jak to wygląda. O kurde. Już mnie kupił ten strój, już mnie kupił. Dobra. Flara mi nie jest potrzebna. Będę jak Ghost z Call of Duty. Dobra. Wiecie, co z tym robię? I jebut. <laughs> Dobra. FX ACP-ki wchodzą. Ja mam tu jakieś ACP-ki. Tylko on też jest badly damaged. Któryś z tych magazynków na przykład do niego wejdzie? Ani jeden, nie? Dobra. Jak jest badly, niech spada. Do Glocka też pewnie nie wejdzie. Żaden jeden. Dobra, ale Glocka sobie zostawię. Można by było powiedzieć, że to tyle. Tak mi się wydaje z tego dobrego.
Przydałby się większy plecak, a nie chcę militarnego, tego dużego plecaka. To za bardzo przyciąga uwagę. I byłoby nieciekawie. Ja lubię ten taki myśliwski plecak, zresztą sami wiecie. Często mówiłem na odcinkach i na streamach, że ten myśliwski jest dla mnie jak najbardziej idealny. Też nie za dużo, nie za mało miejsca. Jest w sam raz. A będę miał zamiar tutaj się strzelać. Nie wiem, czy tutaj będę chciał sam budować bazę. Prawdopodobnie bardziej z wami bym chciał gdzieś sobie wybudować w jakimś miejscu. Jeżeli jesteście chętni do gry ze mną, to dajcie znać w komentarzach. I myślę, że jeszcze raz będę o to samo pytał na streamie, jak będę grał właśnie z wami w DayZ. Fajnie by było zrobić taką wspólną bazę, żebyśmy wszyscy ci, którzy gramy i ci, którzy oglądają moje odcinki z DayZ, fajnie by było, gdybyśmy sobie zrobili wspólną bazę i tam przechowywali itemki, rajdowali typów i wiecie, taka ciut lepsza zabawa niż samemu biegać. Może mi się uda zwerbować jakichś znajomych do odcinków. Po części myślę, że te prośby, a raczej to, co chcielibyście zobaczyć w DayZ, to co napisaliście w komentarzach, jest to do zrealizowania na spokojnie. Chociaż spodziewałem się większej takiej ilości komentarzy, ale spoko, te też jak najbardziej są ok. Tak więc myślę, że to jest wszystko do zrobienia. Tylko w późniejszym czasie, no w chwili obecnej <laughs> wam nie zrajduję bazy, bo nie mam czym. O. Nigdy nie myślałem, że to będzie takie przydatne. Bo zawsze to przeskakiwałem przez rzeczki. Dobra. Tu już mam tyle rzeczy. Teraz tylko magazynki i amunicja. A właśnie. Zanim dalej pójdę. Zaraz zobaczę. Nie, to nie wejdzie tam chyba jak do akacza amunicja. Mi się wydaje. Tak mi się wydaje. Jestem bardzo też ciekawy, czy tutaj na tym serwerze są helicrashe, czy jakieś tam plane crashe. Bo można by było fajne itemki wyciągnąć z nich.
Ale to myślę, że może coś znajdę <clears throat> i się na własną rękę przekonam. Także zapraszam wszystkich, którzy będą chcieli ze mną zagrać w sobotę. Stream prawdopodobnie będzie o 19 albo o 20, jakoś tak mniej więcej. Walne streama. I oczywiście na początku pewnie sam będę biegał, czekając na chętne osoby do gry. A później to już pykniemy razem. Także już mówię zawczasu, żeby każdy mógł sobie wbić i pograć ze mną. Przy okazji ja z wami. Takie bieganie to wiecie, jest bieganie samemu jest trochę nudne. Ale taka przerwa od DayZ właśnie jak byłem na wakacjach, to myślę, że trochę nowych pomysłów. O, akurat mam ammo do AK, zaraz sprawdzimy. Myślę, że da mi nowe pomysły. Ta, to wejdzie, dobra, dobra. Kozak. Z 5 chyba wchodzi nawet. Załadowałbym to inaczej. Un momento. No, o wiele lepiej. Dobra. To już mam czym strzelać, tylko przydałoby się jeszcze taśmę, zanim sobie zrujnuję broń. Przydałoby się ją naprawić. Że w którymś budynku w końcu ją znajdę. Na razie nie zamierzam jej używać. Zobaczymy, co z tego będzie w ogóle. Lecę jeszcze tutaj i tam zobaczyć. Czy będzie w porządku. Fajnie by było, jakbym mógł jeszcze... Mogę, o! Biście. <laughs> Także nie straciłem za bardzo. A jeszcze czarne okulary jakbym dorwał, to już w ogóle go... Jak znajdę okulary czarne, sobie założę i będę tak właśnie latał. Dobra, to jest blacha. No nic, lecimy dalej, a my widzimy się w kolejnym odcinku z DayZ. Myślę, że coś fajnego tam dalej znajdę i będę mógł się z wami tym podzielić. Także dzięki, trzymajcie się. Hej, hej. O, jeszcze nie hej, hej, bo tablica i będziecie wiedzieć, gdzie pójdę chyba. Hehe. Także dobra, macie dwie drogi, dajcie znać, gdzie poszedłem. <laughs> Także trzymajcie się. Hej, hej.